Historia, która pokazuje, że empatia, wrażliwość i pomocna dłoń mogą zdziałać cuda. Mariusz przez wiele miesięcy mieszkał pod wiaduktem kolejowym w Ursusie. Spartańskie warunki, brak perspektyw, to było najgorsze. Zapragnął wyrwać się z tego miejsca i zmienić swoje życie, ale niestety choroba alkoholowa wciąż wygrywała. Dzięki pomocy wolontariusza Tomka i jego narzeczonej Joanny Mariusz zdecydował się na detoks w specjalnym ośrodku, stanął na nogi, a dziś ma nie tylko dach nad głową, ale również pracę i przyjaciół.
Ja zawsze jak dojeżdżam do pracy kolejką z Ursusa Północnego, tam jest taka nisza i tam ludzie, którzy są w kryzysie bezdomności, znaleźli sobie apartament w cudzysłowie. Ja się tym zainteresowałem i za każdym razem tam ktoś zawsze był. Nie jestem w stanie pomóc wszystkim, ale z historii na przykład Mariusza wywnioskowałem, że on bardzo chce, on bardzo pragnie pomocy.
Tu się nie da rady żyć. Nie da rady wyżyć. Ani nie można się tu wyspać, ani nic. To po prostu jest beznadzieja.
Jak go zobaczyłam pierwszy raz, to powiedziałam, o nie, ten człowiek musi stanąć na nogi. Widać było po jego oczach, że on chce pomocy. Łzy mi poleciały, bo tak zaczęłam myśleć o Mariuszu, że my sobie siedzimy tu w domu, a on tam siedzi kilka metrów od nas. Słyszy ten turkot pociągów, ten hałas, już nie wspomnę o szczurach.
On potrzebował drugiego człowieka, który go zrozumie. I tak powolutku, powolutku wyciągałem tego mojego Mariusza z tej otchłani, z tego mroku, z alkoholu. Nieraz było trudno, bo musiałem mu postawić ultimatum, więc wybierał to, co dla niego dobre i to mnie cieszyło, tak? I to był proces. I w tym procesie on wygrywał. Codziennie on wygrywał siebie.
Żyje wiele lepiej, o wiele lepiej. A bynajmniej trzeźwo i zdrowo.
To było dla mnie najważniejsze. Ile ty już nie pijesz od tego momentu?
Siódmy miesiąc teraz.
Siódmy miesiąc.
Siódmy miesiąc.
Brawo, jesteś bohaterem, Mariusz.
Ładnie stół nakryjemy, będziemy ładnie. Elegancko.
Ma swoje miejsce, swoje cztery ściany, ma znajomych, ma pracę. Jest wyleczony właściwie z tego bólu, który miał w kręgosłupie. To tylko cieszy, tak? To tylko cieszy, że następny człowiek tak właściwie jest uratowany, żeby się trzymał tej burty jak najdłużej. Ja zawsze mu mówię, że zawsze wiesz, gdzie ja mieszkam i zawsze możesz zapukać i zawsze możemy wzmocnić tą twoją moc takiego nowej drogi, nowego życia. Nie? 8 osób w Warszawie zdołałem namówić do nowej drogi i te 8 osób jest w trzeźwości i mają swoje domy.
Czujesz się trochę szczęśliwy?
O, no to i o wiele szczęśliwszy.
I to było najważniejsze.
Powiem, że no, to jest zupełnie inaczej, zupełnie inny świat, zupełnie inna bajka. Ludzie inaczej mnie spostrzegają, ja inaczej spostrzegam ten świat. To jest rewelacja, że tak powiem.
Brawo, Mariusz. Wystarczy pogadać z drugim człowiekiem i po prostu zdobyć jakąś taką nić przyjaźni, nić koleżeństwa, zaufania i można bardzo szybko, bardzo szybko wyciągnąć człowieka z bagna. Nie potrzeba schronisk, nie potrzeba długoterminowych jakichś, nie wiadomo, programów. Mariusz został uratowany tak właściwie w 2 miesiące.
I oto on, Mariusz Rzepiński, człowiek, który pokazuje, że chcieć to móc, tak?
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Chcieć to móc.
Tak jest, dokładnie.
Jak nie teraz, to kiedy? Tej wersji też się trzymamy?
Tylko teraz, tylko i wyłącznie teraz. Nie ma inaczej, inaczej być nie może, tak jest.
Tylko teraz, tylko teraz. Czyli myślimy tylko o tym dniu, który jest teraz, czy też coś planujemy?
Nie, no planujemy, generalnie przyszłość to jest tylko i wyłącznie teraz przyszłość to zbiera.
Przeszłość zostawiamy, odcinamy grubą linią.
Tak jest, dokładnie. Odcinamy to ostrym, że tak powiem, narzędziem.
Bo co stało za kryzysem bezdomności?
Przyszłość, to znaczy przede wszystkim był to alkohol. Ogólnie po operacji kręgosłupa, kiedyś byłem bardziej tęgi, bardziej wysportowany, zawsze czułem się niezniszczalny, że tak powiem, odkąd wpadłem na ten kręgosłup. No uciekałem po tych wszystkich operacjach w alkohol. Nie powiem, że alkohol kiedyś tam nie dominował, ale nie w ten sposób jak po tych operacjach w moim życiu. No i ten alkohol pogłębiająca się coraz bardziej jakby depresja, coś takiego, brak pieniędzy, frustracja spowodowała to, że wylądowałem pod tym mostem.
No ale potem znaleźli się dobrzy ludzie. Ja rozumiem, że ten felieton się bardzo pięknie oglądało kilka minut temu, bo jest to bardzo ładna historia.
Tak, Tomek i Joanna. No to
O człowieku, który, no właśnie, który wygrał. Natomiast ja domyślam się, że może się mylę, nie wiem, proszę mnie poprawić, że chyba nie jest też łatwo przyjąć pomoc drugiego człowieka,
no nie jest to łatwe, nie jest to łatwe na przykład w ogóle się otworzyć przed drugim człowiekiem. Tomek z kolei jest taką osobą, która jest doświadczona, że tak powiem, w takich perypetiach i bardzo mi otworzył oczy, otworzył mi szczerość, otworzył mi pogląd na świat. Ja się wstydziłem nawet i teraz się wstydzę występować medialnie i tak dalej, bo to rodzina i wiadomo, znajomi. Tomek mi pokazał zupełnie perspektywę tego wszystkiego w ten sposób.
którzy powinni być z pana dumni.
No i za to bardzo jestem wdzięczny, bardzo dziękuję Tomkowi, ja nie pozdrawiam. Dzięki Tomkowi powiem szczerze, stanąłem ten detoks, terapia od uzależnień i tak i tak dalej, poznałem te mechanizmy. No, udało się.
Praca?
Taka praca i udało się.
Czym teraz się pan zajmuje?
Teraz w chwili obecnej dorabiam sobie w budownictwie, z tego względu, że nie mogę tak fizycznie pracować, pomagam znajomym wykańczać dom. No i takie moje marzenie jest zawsze, żeby tam się rozwijać. Ja po prostu nie lubię pracować gdzieś w zamkniętych ośrodkach, czy tam jakichś firmach dużych, na godzinach, to nie jest dla mnie po prostu. A tym bardziej przy chorobie alkoholowej są różne stany. Ja po prostu nie chcę się zamykać w sobie, nie lubię takich, nie lubię monotonii, no, w ten sposób może to ujmę.
Czyli co w planach?
Więc no, w planach jakaś może własna działalność gospodarcza, może jakiś tam muszę zrobić prawo jazdy, bo miałem też zabrane za alkohol, więc odnowić prawo jazdy, jakiś zakup auta i wtedy będę musiał rozwijać jakieś perspektywy dalsze. Tak ja to widzę bynajmniej.
Ale wie pan, ile osób teraz to słyszało?
Tak.
I że to już słowo się rzekło i że tak teraz trzeba.
Tak. <laughs>
Także nie ma się czego wstydzić, bo pan powiedział wcześniej, że wstydzić się i występów przed kamerą i mówić o tej swojej historii, a przecież jest pan przykładem człowieka, który walczy o siebie i jest przykładem też dla innych.
Tak, no bo... No dziękuję, walczę każdego dnia. Tak, ja wiem o tym, no ale to jakby to nie było, no jest to jakaś tam ujma. Walczę. Ja codziennie walczę, wie pani co, ja sobie tak sam sobie wspieram sobie, że ja mam dwie choroby. Jedna to jest złamanie kręgosłupa, jest chorobą niewyleczalną, będę miał do końca uraz, do końca bóle, to do końca będę musiał brać życia, że tak powiem, tabletki przeciwbólowe. Drugą moją chorobą jest alkoholizm, z którą, tak jak Tomek kiedyś nadmienił, nie ma sensu walczyć, bo z tym się nie wygrywa, jedynie można to podleczyć, tak? I ja już się do tego przyzwyczaiłem. Mam nadzieję, że jakoś dojrzałem emocjonalnie, że po prostu to z tym wrogiem muszę walczyć.
Już pan o tym mówi, więc myślę, że jakiś chyba taki najważniejszy etap jest za panem, prawda?
No. No najważniejsze tak. Najważniejsze to było to właśnie, jak Tomek mnie postawił na nogi, że tak powiem, ten detoks, jakieś takie silne postanowienie. No i przede wszystkim to jest to, że to jest człowiek, który jest otwarty, szczery, no i bardzo dużo ludzi mi pomogło. I to jest też duża motywacja, więc nie zamknąłem się na ten świat jakoś tak inaczej, tylko szedłem do przodu, parłem, to jakaś determinacja we mnie taka była, że <laughs> jestem tu, gdzie jestem dzisiaj.
Jakieś złote rady dla innych osób, które wciąż nie mogą przejść na tę, powiedziałabym, dobrą stronę życia?
Dobre rady. Wie pani co, bo każdy jest indywidualnym człowiekiem. Także to każdy na przykład inaczej przechodzi grypę, inaczej przechodzi, tak, każdy ma inną historię, każdy ma inny charakter, czy tam podchodzi do tego emocjonalnie mniej lub więcej.
Każdy ma inną historię.
Przede wszystkim się nie poddawać, jakiś optymizm i nic więcej, bo ja więcej nic nie dodaję jak optymizmu i uśmiechu.
I optymizmu w takim razie życzymy.
Tak, tylko.
Dużo uśmiechu, dużo zdrowia.
Dziękuję. I tak, jeszcze jakbym mógł coś dodać, jeżeli bym mógł, bo tak na takie małe spełnienie moich marzeń zrobiliśmy, to nasz kuzyn i moi koledzy tam z Anglii zrobili taką stronę internetową, to jest strona zrzutka.pl, tam jest z dopiskiem zbiórka.pl, przepraszam, z dopiskiem Mariusz zrzutka.pl.
Proszę walczyć dalej. Trzymamy za pana kciuki. Proszę bardzo.
No i zbieramy właśnie na te prawo jazdy, na takie rzeczy.
Dla mnie, żeby otworzyć tą działalność gospodarczą, jeżeli ktoś by mógł, to z całego serca bym był wdzięczny za pomoc w ten sposób.
Trzymamy za Pana kciuki serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie również za wizytę w studio Twoich Spraw.
Dziękuję bardzo.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w programie. Jeszcze przez godzinę czekamy na Państwa telefony. Cały czas oczywiście czekamy też na Państwa wiadomości mailowe. Anna Łodakowska-Somain, dziękuję, że byli Państwo z nami i do zobaczenia.